Z tej strony Kacper, a dzisiaj będziemy stawiać meble w tym domku. Nie wiem, jak to nazwać, ale na razie niech to będzie domek letniskowy. Ja to tak teraz będę nazywał. Nie wiem, jak to się naprawdę nazywa, czy domek letniskowy, czy domek odpoczynku, nie wiem. Ale dzisiaj w tym letniskowym domku będziemy stawiać meble. Będziemy stawiać meble w tym pokoju. I ja już mam pomysł. Nie będziemy stawiać kanapy takiej normalnej, tylko będziemy stawiać na przykład dwa, na przykład taki, no, jak to się, poczekajcie, zapomniałam, jak to się nazywało. Sofa to była. Taką sofę na przykład będziemy stawiać białą albo na przykład biały fotel. Jest to białą pufę, ale nie zielony, tylko zielony. Dobra, białej pufy. W ogóle nie ma białej pufy. I też nie ma całej niebieskiej, całego niebieskiego fotelu. Dobra. Dobra. Na razie będziemy stawiać sofę. Okej. Tak wygląda. Okej. Teraz idealnie by nam na sofę starczyło. Idealnie. Poświęcić się. Poświęcić te pieniążki. Dobra, poświęcę. Dobra, tak generalnie wygląda. Coś jeszcze w tym odcinku porobimy, żeby nie było, że taki króciutki był. No to zrobimy dłuższy i jeszcze coś na nim zrobimy. Nie wiem co właśnie. Dobra. Jakby taką sofę generalnie. Tak w miarę. W miarę. Jest w miarę. No tak, to wygląda. Jest w miarę dobrze. Jeszcze tylko to się zrobiło, ale nic za dużo nie robi. Nic nie ma. Nic nie ma zrobione. Dobrze, coś W pracy. Nieudany eksperyment kulinarny. Zanieczyszczenie koszmar. Przygotowanie garażu. To ja wezmę przygotowanie garażu. Dobra. Spokojnie. Okej, czyli garaż. No to będzie roboty. Wyczyszczę. I jeszcze te ściany zatynkuję. To robię cięcie. Jeszcze przypominam, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Nie musicie subskrypcji z dzwoneczkiem, bo ja was do tego nie zmuszam, ale jak chcecie, możecie. Jak chcecie mnie rozweselić, no to możecie zostawić. Dobra, to my się widzimy, jak już to wszystko zbiorę, sprzedam te meble, no, brudy zetrze i jeszcze zatynkuję te takie rzeczy. Dobra, cięcie. Jak coś, to ja się poprawiam. Nie mówi się zatynkuję ściany, tylko zabetonuję. I się pomyliłem właśnie. Powiedziałam zatynkuję, a nie zabetonuję. Jak widzicie, trochę już zrobiłem. Dobra. Jak coś, to jeszcze raz robię cięcie. Tyle tych cięć będzie w tym odcinku. Dobra, i pomyślałem, że zabetonuję te ściany. Już nawet dobrze mówię. Zabetonuję te ściany z wami, bo chcę wam pokazać, jak to się robi. To najpierw idziemy do sklepu, wchodzimy w tą szpachlę i młotek na dole. Szpachla i młotek i bierzemy te kit. Możemy, zawsze bierzemy jeden, nawet na takie pomieszczenie. Bierzemy tą szpachelkę, naciskamy łuskę po obojętnej stronie. Mamy już nałożoną i potem bierzemy na taką dziurę. Na taką dziurę po prostu. Ja to będę mieć dziurę. I bierzemy na taką dziurę. I potem taka rzecz nam wychodzi. Łatwe, łatwe.
Nie wiem, dlaczego ja powiedziałem wyrywek. Co to jest wyrywek? A co to jest w ogóle wyrywek? Bo ja nie wiem. Co ja powiedziałem? Co ja powiedziałem w ogóle? Bo to jest chyba jakieś nieludzkie słowo. Wyrywek. Co to jest? Nie wiem. No dobra. No jeszcze to tynkujemy. Ja, betonujemy, nie tynkujemy. Betonujemy, Kacper. Betonujemy, Kacper. To się ogarnij. Dobra, jeszcze tutaj szpachlujemy. Teraz też sprzedajemy. Teraz farbę malujemy. Cyk. Dobra. Dobra, dobra, o, jest. I jeden kufer farby, czyli ta miska farby, jedna miska farby to ma trzy użycia. Nie wiem, dlaczego ja wszystko tak, nie wiem, nieludzko na odłamek. Teraz powiedziałem odłamek. Na dziurę w ścianie powiedziałem wyrywek. Na miskę powiedziałem kufer. Dobra. Ja nie wiem, co mam z językiem pomiętolone. Pomiętolony mam język. Dobra. Lampa halogenowa. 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 Lampa halogenowa. Lampa halogenowa. Jedną tu zamontujemy. Drugą tu. Oj, matury. Dobra, drugą, trzecią tu zamontujemy i czwartą tu zamontujemy.
Dobra. No dobra, to ja już nie chcę was męczyć tym robieniem. To zobaczymy się, jak już skończę. Dobra, skończyłem już. Nawet nie musiałem robić cięcia, ale dobra, zrobiłem już to zrobiłem. Okej. Mamy zrobione. Nawet za te pieniądze jeszcze coś postawimy. Ej, dobra. Zrobimy coś na dworze. A może mogę coś... Dobra. Mogę coś postawić. Korczmy ten basen. Basen niech. Teraz nie wiem, czy ten krzesło z altaną, czy basen? Krzesło z altaną, czy basen? Krzesło z altaną, czy basen? Dobra, widzowie, raz się żyje. Raz się żyje. Raz się żyje. Nie sprzedam tego, bo jestem biedny. Ale mam plan. Wykonam go sam. No fajnie. Fotki zrobię. Mini stolik? Mini stolik? Nie stać mnie! No kurde, belu. Jaki teraz no stolik? I do basenu jest! Zrobiliśmy wejście. A tak też się dało? Nie, tak by się nie dało. To jeszcze wejście do basenu. Tylko nie mamy basenu sobie. Ale mamy wejście do basenu. Ja. Szkoda, że tego domu nie można sprzedać, ale dobra, raz się żyje. Mam dom letniskowy, mam dom letniskowy. To dobrze. Dobra, nie wiem, czy coś tu można jeszcze kupić, ale dobra, zobaczymy. Nie wiem i nie wiadomo. Mało procent mi w ogóle zostało. Jeszcze raz 7% to fajnie. Dobra.
Kwiaty, ej, naprawdę. Tego. Piękny kwiat. Piękny kwiat. Tak, okej. Dobra. Dobra, to ja robię cięcie. Musiałam zrobić cięcie, żeby się zastanowić. I jeszcze dlatego, bo dziadek wchodził i tata. I dlatego akurat zrobiłam cięcie i się zastanowiłem. I już wiem, co wziąć. Mam jeszcze kwiaty, ale jak sprawdzałem. Się. Tutaj. Dobra. To wezmę jakiś taki wysoki stąd. Dobra. Zastanowię. Nie wiem, czy znowu robić cięcie, żeby się zastanawiać. Ale dobra, nie robię teraz. Ja nie wiem, czy tego. Tego. Dobra. Dobra. W dzisiejszym odcinku zrobiliśmy basen, wejście do basenu, dwa kwiatki. Zrobiliśmy jedną misję. Zrobiliśmy ten pokoik do odpoczywania. Postawiliśmy pufę. Jaką pufę? Sofę postawiliśmy. Fotel postawiliśmy. No to dużo zrobiliśmy. Dobra. To ja byłem Kacper.